Dzień dobry.
Dobry.
Szczęśliwego nowego roku.
Dzięki wzajemnie.
Jak efekty?
No, powiem panu, że efekty są. W tym roku zdecydowanie lepiej niż w tamtym.
Tak?
No dwie siadły, nie?
Siadły?
Siadły dzisiaj.
O, to gratulacje.
2 godzinki jestem, dwie siadły. Dzięki, dzięki, dzięki.
Gratulacje. Zdjęcie pan ma jakieś?
Nie, zdjęcia nie mam. Do plecaka wziąłem, bo to wymiarówki, nie? 71, a tamta 76.
O, to ładnie. W plecaku.
Wziąłem na wymiarowie, pan 3 lata chodzę, nawet nie wiem, jak smakuje, nie? No to pozwoliłem sobie w tym roku.
A na co, na co?
Na wiplerka.
Na co?
Na wiplerka. Tego od pana Sieka.
Aha.
No.
Dobrze, to połamania kija.
Dzięki. Również.
Dzięki. Patrzcie, jaki kurwa oszust. W plecaku <laughs> ma dwie trocie. 70 centymetrów. Jak plecak ma 30.